Dzień dobry, nazywam się Sylwester Chojnacki i zajmuję się sprzedażą w rejonie środkowej i wschodniej Europy z ramienia firmy Cambium Networks. W Polsce wciąż mamy ponuro i zimno, ale mamy dla Państwa lepszą i przyjemniejszą propozycję. Otóż jeśli Państwo, jako operator telekomunikacyjny, jesteście zainteresowani rozwojem swojego biznesu z takimi usługami, jakie może nam dzisiaj zaoferować sieć światłowodowa, a do tego chcecie Państwo je rozwijać w trudnych obszarach wiejskich bądź w miejscach o wysokiej gęstości użytkowników, w takim przypadku chcielibyśmy Państwu zaproponować przyjrzenie się ofercie Cambium Networks. Nasza wizja jednorodnej sieci ONE Network pozwoli sprostać tym oczekiwaniom. Dzięki niej możecie Państwo się dowiedzieć, jak to zrobić, korzystając z naszego stałego dostępu bezprzewodowego piątej generacji, ale także sieci multigigabitowych pracujących w pasmach 28 czy 60 GHz. Jeśli brzmi to interesująco, prosimy o kontakt z nami, bo dzięki temu będziemy mogli z Państwem się umówić na spotkanie podczas zbliżającego się kongresu Mobile World Congress, który odbędzie się w dniach 27 lutego do 2 marca. Tam z przyjemnością podzielimy się z Państwem doświadczeniami wdrożeń, pokazując, jak nasze rozwiązania mogą przenieść Państwa firmę na wyższy poziom. Z niecierpliwością czekamy na spotkanie z Państwem w słonecznej Barcelonie.